Dzień dobry, tak jak ostatnio wspomniałem, pewnie na tym kanale w najbliższych tygodniach będzie więcej odcinków na temat Bundesligi i w tym filmiku chciałbym Wam przedstawić jedne z najciekawszych postaci w niemieckiej ekstraklasie, to znaczy zawodników, na których warto zwrócić uwagę aż do końca tego sezonu, nie tylko ze względu na to, co prezentują na boisku, aczkolwiek mówimy tutaj o piłkarzach w większości przypadków naprawdę bardzo dobrych, ale ogólnie cały kontekst wokół tych zawodników, którzy niewykluczone, że za chwilkę będą występować w klubach tych ściśle elitarnych Premier League, La Liga, także może Bundesligi, ale generalnie to są nazwiska do zapamiętania. Istnieje duże prawdopodobieństwo, że z tym sezonem Bundesligi pożegna się jeden wielki klub, klub, po którym absolutnie nikt nie spodziewał się spadku, czyli Werder Brema, w którym wszystko się ostatnio posypało, a jeszcze Werder teraz dość późno dostał zgodę na treningi, no i przy okazji tego pierwszego meczu z Bayerem Leverkusen widać było, że ta ekipa po prostu jest w rozsypce. Co jest przyczyną takiego kryzysu Werderu? Jakiś czas temu Friedhelm Funkel, czyli były trener między innymi Dawida Kownackiego w Fortunie Düsseldorf, przyznał, że niektórzy nie docenili wpływu Maxa Kruse, piłkarza, który opuścił Werder na rzecz Fenerbahce, piłkarza, który mógł występować praktycznie na każdej pozycji w ofensywie i w zasadzie cała ta ofensywa opierała się w dużej mierze na nim. To znaczy, mając takiego faceta jak Kruse na przykład na dziesiątce, korzysta z tego napastnik, korzystają z tego też skrzydłowi i przy Maxie Kruse rozwijał się między innymi zawodnik, o którym teraz się mówi, że może zastąpić w Lipsku Timo Wernera. Mowa tutaj o Milocie Rashicy. Jak wygląda sytuacja Milota Rashicy? Klauzula odstępnego w kontrakcie tego piłkarza wynosi 38 milionów euro, natomiast w przypadku spadku Werderu do Zweite, czego raczej nikt wcześniej nie zakładał, nawet wpisując tę klauzulę w umowie piłkarza, ona spada do 15 milionów euro. Natomiast, co istotne, ta klauzula wygasa w połowie czerwca, kiedy jeszcze nie musimy być pewni, czy ten Werder faktycznie pożegna się z Bundesligą. Natomiast Lipskowi zależy na znalezieniu następcy dla Timo Wernera, który niewykluczone, a nawet prawdopodobne, że opuści ten klub właśnie już w letnim oknie transferowym, a Milot Rashica jest piłkarzem, który przynajmniej w jakimś stopniu mógłby spróbować tę dziurę załatać. To znaczy jest to zawodnik bazujący na bardzo dużej dynamice, skrzydłowy, ale szukający bramek, grający bardzo bezpośrednio i bazujący właśnie przede wszystkim na takiej przebojowości i energii. To jest piłkarz najlepiej funkcjonujący w takich ekipach, wydaje mi się, grających właśnie w stylu Lipska i to jest też zawodnik, który przede wszystkim, gdyby teraz zamienił klub na lepszy, to to jest chyba po prostu odpowiedni moment. Wydaje się, że gdyby pozostał na przykład gdzieś w drugiej Bundeslidze albo trafił do jakiegoś słabego klubu, to mógłby się nie rozwinąć tak jak należy, no a Lipsk jest jednak miejscem, które rozwija piłkarzy fenomenalnie. A kto by jeszcze jakiś czas temu pomyślał, że ten Milot Rashica wyjęty z holenderskiego Vitesse okaże się tak wielką gwiazdą Werderu. To był piłkarz ściągany tak naprawdę wtedy, kiedy kontuzji doznał Finn Bartels i raczej oczywiście były wiązane z nim jakieś nadzieje, ponieważ ten piłkarz nie kosztował wcale tak mało, natomiast też chyba nikt nie spodziewał się, że Milot Rashica będzie w stanie wykręcać takie liczby, jakie tutaj teraz widzicie i przede wszystkim, że już po odejściu Maxa Kruse będzie piłkarzem, na którym praktycznie będzie wisiała cała ta ofensywa Werderu. Prawdopodobnie jest to czas na odejście. Czy do Lipska? To się okaże. Ja sądzę, że tak, natomiast jakiś czas temu jeden z byłych trenerów jeszcze Milota Rashicy w piłce juniorskiej zasugerował w lokalnej telewizji, że Rashica miałby trafić do BVB po to, żeby zastąpić Jadona Sancho. Tam być może też by sobie poradził, być może taki kolejny krok właśnie do takiego klubu jak Borussia Dortmund też mógłby okazać się dobry dla tego piłkarza, natomiast wydaje mi się, że władze Werderu już powoli się godzą, że nie mają prawa po prostu zatrzymać zawodnika, który aż tak przerasta ten klub. I kolejna postać, o której mówi się w kontekście transferu do takiego już naprawdę topowego klubu właśnie powiedzmy w stylu Bayernu, czyli Kai Havertz, który może troszkę okazać się poszkodowanym tej aktualnej sytuacji. Jakiś czas temu szef Bayeru Leverkusen, czyli pan Fernando Carro, stwierdził, że skoro João Felix kosztował 126 milionów euro, to i Kai Havertz, rocznik 99, czyli rówieśnik młodego Portugalczyka, nie powinien kosztować mniej, no bo jeśli sobie nawet weźmiemy pod uwagę doświadczenie obu zawodników, fakt ile meczów rozegrał w tym top 5 europejskich lig, czyli w tym przypadku oczywiście w Bundeslidze Kai Havertz, że ma też doświadczenie w europejskich pucharach, że mówimy być może o najbardziej utalentowanym niemieckim piłkarzu ostatnich lat, no to wydaje się, że pan Carro absolutnie ma rację. Natomiast kwestia jest taka, że umowa Kaja Havertza wygasa w 2022 roku, więc jeśli Bayer chciałby zarobić jakieś wielkie pieniądze na tym piłkarzu, to teraz jest na to tak naprawdę ostatni dzwonek. Później ta cena będzie znacząco spadała. Kaja Havertza w każdym razie nie powinniśmy traktować stricte jako młodzieżowca. Kiedyś Sven Bender powiedział, że nigdy nie widział tak kompletnego 17-letniego piłkarza, kiedy Kai Havertz przebijał się właśnie w drużynie Bayeru Leverkusen. No i rzeczywiście, teraz patrząc na grę tego zawodnika, co pokazało także to ostatnie spotkanie z Werderem, widać, że mówimy o piłkarzu, który po prostu staje się rzeczywiście kompletny, wszechstronny, uniwersalny. Też może zagrać praktycznie na każdych pozycjach, bo i w Bayerze występował na wszelakich pozycjach, czy jest to środek pomocy jako szóstka, ósemka, dziesiątka, może zagrać na skrzydłach, może zagrać w ataku, co pokazał ten ostatni mecz właśnie z Werderem, gdzie udowodnił, że potrafi fenomenalnie wykorzystywać dośrodkowania, a także grać głową. Jest wysoki, jest przy tym piekielnie szybki. To jest zawodnik, którego parametry szybkościowe naprawdę robią wrażenie. Czołówka Bundesligi, tak to wyglądało w ostatnich latach, więc wydaje się, że w przypadku tego zawodnika udało się rewelacyjnie połączyć przede wszystkim szkolenie pod kątem techniki, przeglądu pola, wizji, talent, no bo pewnych rzeczy człowiek się nie nauczy, a oprócz tego te predyspozycje genetyczne i te warunki fizyczne Kaja Havertza. Facet ma absolutnie wszystko, żeby za chwilkę być jednym z najlepszych środkowych pomocników na świecie. Natomiast kto wie, być może jeszcze na ten kolejny sezon pozostanie w Bayerze, z tego względu, że jest bardzo drogi.
A w niemieckich mediach przez ostatnich kilkanaście miesięcy, może nawet troszkę dłużej, toczyły się takie wielkie debaty, kogo Kai Havertz przypomina najbardziej. No i on sam mówił, że stara się wzorować na Mesucie Özilu pod kątem wykorzystywania takiej kreatywności na boisku, natomiast w kontekście Havertza już wymieniano praktycznie wszystkich takich kreatywniejszych niemieckich piłkarzy. Mało tego, niektórzy zestawiali go nawet z Franzem Beckenbauerem, jeśli chodzi o taką elegancję z piłką przy nodze. Natomiast mówimy tutaj o totalnym brylancie i wydaje mi się, że gdybyśmy mieli teraz stworzyć takie zestawienie najbardziej utalentowanych niemieckich piłkarzy młodego pokolenia, to oczywiście da się znaleźć perełki pewnie w prawie każdym klubie, natomiast to jest facet, który totalnie wyrasta nie ponad średnią, tylko w ogóle ponad tę całą klasę młodych niemieckich piłkarzy. No i co istotne także w kontekście Kaja Havertza, mówimy o piłkarzu, który wychował się w porządnej rodzinie, jest synem policjanta i prawniczki. Jakiś czas temu władze Bayeru Leverkusen w osobie pana Simona Rolfesa także zwracały uwagę, że to otoczenie Kaja Havertza, podobnie jak w przypadku Juliana Brandta, jest bardzo ważne w formowaniu tego piłkarza, więc no mamy taki, powiedzmy, full pakiet, wszystko praktycznie się zgadza. I postać numer 3, czyli Matheus Cunha. Każdy, kto oglądał spotkanie Herthy z Hoffenheim, swoją drogą zapraszam na derby Berlina do Canal Plus Sport, zauważył przede wszystkim w tej akcji bramkowej, jakim potencjałem, jaką techniką obdarzony jest Brazylijczyk. Jakiś czas temu słyszałem taką ciekawą opinię, że Krzysztof Piątek powinien się zakumplować z Matheusem Cunhą, ponieważ Brazylijczyk może być dla niego takim absolutnie dostarczycielem asyst, czy generalnie człowiekiem, który będzie kreował te akcje właśnie dla Piątka, o ile oczywiście Piątek będzie grał, ponieważ na razie ten jego pobyt w Hercie oczywiście jest rozczarowujący. Jeśli weźmiemy pod uwagę wszystkie transfery Herthy z tych ostatnich miesięcy, Cunha w tym momencie, choć to są oczywiście pojedyncze spotkania, wydaje się być absolutnym numerem 1. Momentami gra egoistycznie, momentami gra nonszalancko, momentami jest to taka typowa brazylijska plaża, natomiast jeśli dla kogokolwiek kibice Herthy mieliby przychodzić na Stadion Olimpijski, to to jest właśnie taki zawodnik, który powinien zapewniać takie fajerwerki. I co istotne, ten tytan pracy, czyli Bruno Labbadia, trener, który wymaga niesamowitej dyscypliny od swoich zawodników, mówi wprost, że on nie zamierza w żaden sposób wyplenić tych głównych atutów Matheusa Cunhi i chce troszkę tej Copacabany u niego mimo wszystko zachować, ale jednak wdrażając go w jakąś strukturę boiskową. Labbadia mówił, że kiedy prowadził zespół Wolfsburga, już wtedy interesował się Cunhą. On przeniósł się z Ligi Szwajcarskiej do Lipska. Tam wielkiej kariery nie zrobił, natomiast sam zwracał uwagę, że Lipsk był dla niego świetną szkołą, gdzie między innymi od Ralfa Rangnicka nauczył się, w jaki sposób powinien grać bez piłki i w jaki sposób powinien grać drużynowo. Tego jeszcze nie do końca widać w zespole Herthy. Jeszcze czasami podejmuje dość dziwne decyzje Matheus Cunha, czasami też marnuje, wydaje się, proste sytuacje sam na sam, proste, biorąc pod uwagę technikę, jaką ten zawodnik jest obdarzony, natomiast wydaje się, że w tym przypadku mówimy o piłkarzu, który może absolutnie stać się twarzą tego projektu Big City Club, jak nazywana jest Hertha. Kolejny piłkarz, dla mnie troszkę niezrozumiany, Często wymieniany w kontekście transferów do innych klubów. Jakiś czas temu mówiło się o zainteresowaniu PSG, ale generalnie taki temat z naprawdę dużą częstotliwością wracał w ostatnich latach, czyli odejście zawodnika, który znajduje się za moimi plecami, Rafaela Guerreiro, który błysnął w tym pierwszym meczu z Schalke nieprawdopodobnie. Dla mnie Rafael Guerreiro, zachowując jakieś tam proporcje, jest takim odpowiednikiem Josui Kimmicha, ale grającym z lewej strony. Oczywiście to jest lewy wahadłowy, natomiast jakiś czas temu Thomas Tuchel, a także Michael Zorc zwracali uwagę, że jest to piłkarz nieprawdopodobnie inteligentny i wszechstronny, dlatego nie powinno się go na stałe przywiązywać do jednej pozycji. Stąd Guerreiro może zagrać na lewym skrzydle, na prawym skrzydle, na lewej obronie, także właśnie jako wahadłowy i praktycznie na każdej z tych pozycji może się sprawdzić. Jakiś czas temu Cristiano Ronaldo, ładnych kilka lat temu, kiedy występował jeszcze w Realu Madryt, dostał takie pytanie, jakiego zawodnika z Bundesligi chciałby sprowadzić na Santiago Bernabeu i powiedział właśnie, że Guerreiro. Oczywiście można tutaj doszukiwać się jakichś kwestii związanych z narodowością, oczywiście Portugalczyka i że właśnie dlatego Cristiano chciałby ściągnąć tego zawodnika, natomiast wydaje mi się, że te słowa jednak troszkę znaczyły i wydaje mi się przede wszystkim, że biorąc pod uwagę wiek Rafaela Guerreiro, rocznik 93, jest to w dalszym ciągu zawodnik, który nie do końca wykorzystał swój potencjał, a gdyby on występował z regularnością, podkreślam, prezentując naprawdę taką stabilną formę przez dłuższy okres w zespole, który chce atakować, chce wygrywać i chce odnosić sukcesy, to mógłby stać się czołowym piłkarzem na świecie właśnie na swojej pozycji. Być może nawet takie przyczepienie go do jednej pozycji na stałe mogłoby mu, wbrew słowom Thomasa Tuchela, pomóc. W każdym razie wydaje mi się, że jeszcze Rafael Guerreiro ostatniego słowa nie powiedział i że jeszcze będziemy mieli naprawdę z niego sporo pożytku, bo dla mnie to jest naprawdę kawał zawodnika, przegląd pola, technika, wykończenie, co pokazał ten ostatni mecz z Schalke, wizja. Naprawdę wydaje mi się, że absolutnie możemy znaleźć sporo argumentów, żeby tego piłkarza porównać do Kimmicha, choć oczywiście mówimy o zawodniku lewonożnym. Alphonso Davies, kiedy ten zawodnik przenosił się do Bayernu Monachium, wielu podchodziło do tego transferu tak mimo wszystko ostrożnie, bo po pierwsze to MLS, które nie daje jakichś większych gwarancji, to znaczy dysproporcja pomiędzy poziomem w tych topowych 5 europejskich ligach a Major League Soccer jest naprawdę spora, a po drugie, jak powiedział sam Uli Hoeneß, to był transfer Hasana Salihamidzicza, który nie cieszy się jakąś wybitną wiarygodnością, takie odnoszę wrażenie wśród kibiców Bayernu. Natomiast dzisiaj, nie mówię tego na podstawie meczu z Unionem, żeby było jasne, prędzej na podstawie spotkań w Champions League, między innymi z Chelsea, widać, że Bayern ściągnął piłkarza, który do tej drużyny może naprawdę pasować fenomenalnie. Zawodnik młodziutki, tani. Jakiś czas temu były selekcjoner reprezentacji Kanady Octavio Zambrano powiedział, że tak naprawdę Davies już jest wart z 4 razy więcej niż ta kwota, jaką Bayern za niego zapłacił, czyli kilkanaście milionów euro. Mówimy o piłkarzu, który jest dobry z piłką, jest piekielnie szybki, to jest po prostu atleta. Co ciekawe, tam w Bayernie toczą się takie dyskusje, kto jest szybszy, czy Kingsley Coman, czy Alphonso Davies. Na prostej, gdyby się mieli ścigać na 100 metrów, prawdopodobnie wygrałby Kanadyjczyk, natomiast biorąc pod uwagę jakąś zwrotność, powiedzmy, Przy driblingu, slalom i tak dalej, tam zdaniem Comana wygrałby Coman, natomiast to jest oczywiście inna specyfika gry na obu pozycjach. Davies poprawił się w moim odczuciu także w defensywie, pamięta, żeby wracać do obrony, pamięta, w jaki sposób powinien kasować akcje i przede wszystkim potrafi wykorzystać też swoją nieprawdopodobną siłę. Jak na ten wiek to naprawdę jest niesamowite, że ten zawodnik kosztował tak niewiele i że w sumie to nawet nie było takiego wielkiego wyścigu o niego, ponieważ kiedy Bayern go ściągał, to oczywiście mówiło się, że to może być prawdziwy wonderkid, natomiast nie było to takie nazwisko nagle wymieniane w kontekście wszystkich klubów na świecie. Każdy zdawał sobie sprawę, że po pierwsze na debiut Alphonso Daviesa trzeba było poczekać, a później na to, aż ten zawodnik zaprezentuje naprawdę stabilną formę. Natomiast jeśli nie oglądaliście meczu Unionu z Bayernem, to jeszcze taka anegdotka. Kiedy Alphonso Davies zastanawiał się, jaki klub wybrać, bo oczywiście kluby Premier League także o niego pytały, także między innymi Jose Mourinho spotkał się z Hasanem Salihamidzicem, także właśnie jego agent i bractwo, czyli Salihamidzic, zaprezentował taką prezentację, nomen omen, w PowerPoincie, z której wynikało, że jeśli Davies podpisze kontrakt z Bayernem, to będzie mógł grać. To znaczy Bayern rozgrywa tyle spotkań, biorąc pod uwagę Ligę, Puchar Niemiec i Champions League, że nawet tak młody, niedoświadczony zawodnik jak Alphonso Davies może liczyć na te 80% spotkań. Davies trafił do Bayernu tak naprawdę po tej erze Robbena i Ribery'ego i można było się zastanawiać, czy on nie będzie gdzieś próbował wchodzić w te buty. Gnabry, Coman, ewentualnie Davies. Tym bardziej, że Bayern miał całkiem sensownie obsadzoną lewą obronę Dawidem Alabą, a także Lucasem Hernandezem, często jednak kontuzjowanym. Okazało się, że Davies może koniec końców Bayernowi dać znacznie więcej grając na lewej obronie, że Alaba musiał przestawić się na środek defensywy i dzisiaj każdy na tym nieprawdopodobnie korzysta. Sam się zastanawiam, gdzie tam się znajdzie miejsce dla najdroższego jednak piłkarza w historii Bayernu, czyli Lucasa Hernandeza, bo nie będzie mu łatwo, żeby wygryźć ani Daviesa, ani Alabę, a sądzę, że taki zawodnik jak Lucas, no myślę, że też nie musi tak z pełnym zrozumieniem akceptować polityki rotacji i wychodzić na słabsze spotkania z Mainz, Augsburgiem i tak dalej. No ale zobaczymy, jak to wszystko się poukłada. W każdym razie Alphonso Davies zasługuje na miano jednego z największych odkryć tego sezonu w ogóle na całym świecie i wydaje mi się, że jeszcze naprawdę sporo o nim usłyszymy. Teraz postać trochę niepozorna, może to nie jest jakieś wielkie nazwisko, może wielu kibiców w ogóle tego faceta nie kojarzy, natomiast jeśli Union Berlin utrzyma się w Bundeslidze na dłuższą metę, to należy docenić właśnie przede wszystkim tego zawodnika, który zalicza najwięcej asyst po rzutach rożnych w całej lidze i w ogóle stałe fragmenty są siłą Unionu Berlin w wielkiej mierze ze względu właśnie na Christophera Trimmela, prawego obrońcy nastawionego właśnie głównie na atak. W obronie oczywiście są pewne rezerwy, natomiast Union jest ekipą najbardziej nastawioną na stałe fragmenty w całej lidze, to znaczy oni zdobywają 44% bramek właśnie po zagraniach ze stojącej piłki, w czym gigantyczne zasługi ma właśnie Christopher Trimmel. Pod tym kątem to jest czołówka europejska. Jeden z najlepszych zawodników, tak mówią statystyki na starym kontynencie, jeśli chodzi o przydatność tego piłkarza przy stałych fragmentach. Fenomenalnie ułożona prawa stopa, to są naprawdę takie cięte, ostre, nieprzyjemne dla obrońców dośrodkowania. Zazwyczaj lądujące na głowie, no w przypadku stałych fragmentów środkowych obrońców, w przypadku akcji także Sebastiana Anderssona. W taki sposób gra Union, to jest zespół, który zalicza najwięcej pojedynków powietrznych w całej lidze. Z tego też wynika chociażby fakt, że Rafał Gikiewicz zagrywa tak wiele tych dłuższych podań, natomiast Sebastian Andersson, jeśli weźmiecie pod uwagę te oficjalne statystyki Bundesligi, jest piłkarzem, który wygrywa najwięcej pojedynków w powietrzu w całej niemieckiej ekstraklasie. To jest rzecz naturalna, ale przy tym ma ich praktycznie <laughs> dwa razy więcej niż drugie miejsce, czyli Sven Bender. To pokazuje też, że Union jest zespołem wyjątkowym, ale Union jest też zespołem, który potrafi te poszczególne jednostki, jak Sebastian Andersson czy właśnie Christopher Trimmel wykorzystywać. Ostatni czas dla Trimmela, tak już tytułem ciekawostki, był o tyle specyficzny, że on ze względu na pandemię musiał porzucić swoje hobby. Mówimy tutaj o piłkarzu, który jest artystą tatuażu, chyba tak można go śmiało nazwać. Tatuował swoich kolegów z drużyny, tatuował m.in. jednego z masażystów Unionu i wyjątkowo się tym interesuje, no ale myślę, że już niedługo będzie mógł ten, mówiąc w cudzysłowie, biznes wznowić. Jakiś czas temu w hiszpańskich mediach pojawiały się takie analizy w dużej mierze na podstawie pewnych platform scoutingowych, gdzie dziennikarze i ci eksperci właśnie od scoutingu zastanawiali się, jaki napastnik najbardziej pasowałby do Barcelony, gdyby na przykład nie wypalił Lautaro Martinez. I szukano piłkarzy, którzy bazują na podobnych atutach właśnie jak Urugwajczyk. Oczywiście Lautaro prawdopodobnie jest najbardziej zbliżonym zawodnikiem do Suareza, natomiast jest drogi, a z opcji tańszych wyskoczył m.in. Alassane Plea, czyli napastnik Borussii Mönchengladbach, który rzeczywiście, jak się przyjrzycie jego grze, teoretycznie mógłby do takiego stylu Barcelony pasować. Być może zabrakłoby umiejętności. Tutaj nie chcę wchodzić w tego typu dywagacje, natomiast mówimy o napastniku, który dobrze czuje się na przykład schodząc z lewego skrzydła i jakiś czas temu Marco Rose, czyli szkoleniowiec Gladbach, przyznał, że nie spotykał w swojej karierze do tej pory napastników, którzy mają taką skuteczność właśnie w tego typu sytuacjach. To są niekiedy akcje właśnie w stylu nawet Philippe Coutinho, powiedziałbym. Ścinamy do środeczka i szukamy strzału bliżej dalszego słupka. Pod tym kątem, pod kątem tego stricte wykończenia, też podkreślam, zachowując wszelkie proporcje, bo to nie jest ten poziom, finalizacja akcji w stylu Thierry'ego Henry'ego. Oprócz tego Alassane Plea może być przydatny o tyle, że on błysnął tak naprawdę występując w lidze francuskiej u Luciena Favre'a, czyli takiego trenera, który naprawdę dopracowuje te wszystkie detale. No i u Plei też je dopracował, ale w każdym razie do czego zmierzam? Grał u boku typowej dziewiątki, czyli Mario Balotellego. Na tym zyskiwał i sam Balotelli, i Alassane Plea, więc w przypadku tego piłkarza mówimy o zawodniku, który pasuje przede wszystkim do takiej ofensywy bazującej na piłkarzach mobilnych. To nie jest wysoka, silna dziewiątka, którą ustawisz w szesnastce i będziesz do niej zagrywał te kolejne dośrodkowania, na przykład od Trimmela. Nie, to jest piłkarz bardziej mobilny, uczestniczący w grze, pasujący do kontry, ale pasujący także do ataku pozycyjnego i sam fakt, że Alassane Plea w wieku 27 lat, także rocznik 93, Występuje w klubie z całym szacunkiem na poziomie Borussii Mönchengladbach. Ja bardzo lubię Gladbach, bardzo lubię styl przede wszystkim tej ekipy, no ale jednak nie ma co się oszukiwać. Nie jest to drużyna, która ma abonament na grę w europejskich pucharach i nie możemy powiedzieć z pełnym przekonaniem, że Borussia do tych pucharów awansuje. To jednak chyba można było oczekiwać w przypadku tego zawodnika, że osiągnie nieco więcej na tym etapie kariery. Jeszcze taka ciekawostka, jakiś czas temu Max Eberl, czyli człowiek odpowiedzialny za politykę transferową Gladbach, przy okazji uznawany za mistrza transferów tak naprawdę w ostatnim sezonie w Bundeslidze, bo to jest facet, który potrafi świetnie sprzedawać i świetnie kupować. Dość powiedzieć, że Plea można było ściągnąć z Ligi Francuskiej po tym, jak udało się sprzedać Janika Westergaarda za 20 milionów euro, to znaczy bez wypuszczenia Westergaarda nie byłoby Plei, ale w każdym razie Max Eberl został jakiś czas temu zapytany, czy dzwonił do Luciena Favre'a, żeby zapytać właśnie o Alassana Plea, jaki to jest piłkarz, jak on funkcjonuje także poza boiskiem, i stwierdził, że nie, wolał jednak odpuścić sobie ten telefon i nie dzwonić do Favre'a, bo bał się, że ten może zabrać go do Borussii Dortmund, kiedy dowie się, że no jednak mimo wszystko bezpośredni rywal, jeśli weźmiemy pod uwagę fakt, że Gladbach ma tutaj walczyć o Champions League, może po prostu tego zawodnika wyrwać, więc znów mówimy o piłkarzu, który nie jest do końca takim late bloomerem, jak to mawiają Anglicy, czyli piłkarzem późno rozwijającym się, ale podkreślam, można było osiągnąć więcej. I ostatnie nazwisko, czyli najczęściej dośrodkowujący piłkarz w Bundeslidze z wielką przewagą nad drugim miejscem, ale przy tym piłkarz, który naprawdę potrafi fenomenalnie te dośrodkowania wykorzystywać, czyli Filip Kostic. Kiedy Eintracht Frankfurt oczarowywał nas w poprzednim sezonie i wszyscy skupiali się w dużej mierze na Luce Joviczu, który trafił do Realu Madryt, na Ante Rebiczu, który poszedł do Milanu, czy Sebastianie Hallerze, który zdecydował się na West Ham, tak naprawdę piłkarzem, który nieco w cieniu, ale jednak pracował na tę trójkę bawołów, jak określano ofensywę Eintrachtu, był Filip Kostic. Zawodnik o żelaznych płucach, grający, mogący grać na wahadle, przede wszystkim jednak na skrzydle, więcej może oczywiście zaproponować w ataku, zwłaszcza właśnie to dośrodkowanie. Kiedy Eintracht ściągał Filipa Kosticza, wielu się dziwiło, ponieważ można było tutaj stwierdzić, że był to piłkarz nieco jednak przeklęty. Dwa spadki w karierze w Stuttgarcie i w HSV. W HSV uchodził także za kompletny transferowy niewypał, natomiast Freddy Bobic, czyli człowiek, który odpowiada za transfery w Eintrachcie, pamiętał przede wszystkim to, jakim Kostic był człowiekiem właśnie także w tych trudnych chwilach i uznał, że warto mu zaufać i przede wszystkim kupił tego piłkarza bardziej za potencjał niż za jego realną wartość właśnie w tamtym momencie. No i co się okazało, że jeśli weźmiemy pod uwagę tak ogólnie dwa sezony, czyli poprzedni, a także aktualny Eintrachtu Frankfurt, to mówimy o piłkarzu zdecydowanie najlepszym w tej drużynie. Jakiś czas temu Kevin Trapp także żartował, że Filip Kostic chyba kupił sobie jakiś nowy sprzęt do parzenia espresso, bo tej energii jest nieprawdopodobnie dużo, natomiast rzeczywiście znów mówimy o takim piłkarzu, u którego coś w karierze poszło nie tak, te dwa spadki. Być może gdyby on był właściwie pokierowany przez jakiegoś odpowiedniego trenera na nieco wcześniejszym etapie kariery, dzisiaj znów mówilibyśmy o jednym z najbardziej wartościowych, dośrodkowujących piłkarzy na świecie. Tak można powiedzieć, że to będzie wahadło, czy lewe skrzydło, to jest zupełnie osobna kwestia, natomiast mówimy o piłkarzu, którego nazwisko trzeba bardzo wyraźnie podkreślić właśnie dyskutując o tych ostatnich sukcesach Eintrachtu Frankfurt. To by było tyle, jeśli chodzi o te postaci, na których warto skupić się do końca tego sezonu w Bundeslidze. Mógłbym pewnie nagrać jeszcze kilka takich odcinków poświęconych indywidualnym zawodnikom i poopowiadać różne anegdotki czy ciekawostki, które znalazłem pod kątem transmisji poszczególnych spotkań i pewnie przyjdzie jeszcze na to czas, kiedy będę nagrywał odcinki na temat innych klubów. Przy okazji możecie pisać w komentarzach, o jakich klubach z Bundesligi konkretnie chcielibyście usłyszeć. Tymczasem, jeśli oglądacie ten filmik w piątek, zapraszam na derby Berlina w Canal Plus Sport, a w sobotę mamy także dla Was jedną propozycję, to znaczy spotkanie Borussii Mönchengladbach z Bayerem Leverkusen. Tutaj znajdziecie wszystkie dane co do tego spotkania poniżej, więc zapraszam. A potem, cóż, wraca Ekstraklasa i przy Bundeslidze też regularnie prawdopodobnie będziemy się słyszeli. Do następnego razu.